W tym odcinku poświęcimy uwagę ogniskom korozji na błotniku i pokażemy, w jaki sposób można pozbyć się rdzy i przywrócić go do stanu pierwotnego. Pracę jak zawsze rozpoczynamy od oględzin i weryfikacji uszkodzeń, od których powinna zaczynać się każda naprawa lakiernicza. Pozwoli nam ona na dobranie odpowiedniej metody naprawy oraz wybór niezbędnych produktów. W naszym przypadku dokonaliśmy demontażu, aby łatwiej było nam wykonywać naprawę i lepiej zaprezentować wykonywane czynności. Jeżeli podczas oględzin stwierdzimy, że element nie wymaga wymiany, możemy przejść do jego naprawy i ponownego zabezpieczenia przed korozją. Zaczynamy od dokładnego umycia oraz odtłuszczenia za pomocą zmywacza silikonu, który usunie z powierzchni różnego rodzaju niepożądane zabrudzenia. Następnie zabezpieczamy papierem i oklejamy taśmą fragmenty elementu, których nie chcemy zabrudzić w początkowej fazie naprawy. Do usunięcia luźnych fragmentów rdzy użyjemy dysku ściernego oraz wiertarki lub szlifierki pneumatycznej. Aby pozbyć się wszelkich ognisk rdzy, warto również zastosować szczotkę drucianą, która dotrze do wszystkich trudno dostępnych zakamarków. Pamiętajmy, aby po usunięciu rdzy stopniowo przeszlifować przejścia pomiędzy istniejącymi już warstwami lakierniczymi. Unikniemy w ten sposób widocznych krawędzi, które mogą być widoczne po zakończeniu naprawy. Po dokładnym oczyszczeniu naprawianego fragmentu należy go odmuchać i odtłuścić zmywaczem silikonu. W ten sposób przygotowany element jest gotowy do dalszych działań mających na celu zabezpieczenie antykorozyjne. Produktem, który nam w tym pomoże, jest neutralizator rdzy, który zwiąże pozostałości rdzy. Występuje w aerozolu lub w pojemniku dającym możliwość aplikacji pistoletem lakierniczym lub pędzlem. Neutralizator jest środkiem na bazie wysokiej jakości żywic epoksydowych. Dzięki swojej recepturze charakteryzuje się znakomitymi właściwościami gruntującymi oraz antykorozyjnymi. Jednocześnie spełnia rolę gruntu i podkładu pod kolejne warstwy, którymi mogą być różnego rodzaju farby, lakiery i szpachlówki poliestrowe. Kolejne warstwy po położeniu neutralizatora możemy aplikować po upływie 6 godzin w przypadku aerozolu lub 12 godzin w przypadku płynu. Po wyschnięciu neutralizatora powinniśmy go zmatowić włókniną ścierną, zapewniając dodatkową przyczepność kolejnej warstwie. W przypadku, gdy uszkodzenia powierzchni są znaczące, można zastosować zestaw naprawczy, w którego skład wchodzi żywica poliestrowa oraz mata szklana. Pozwoli on na wypełnienie ubytków i zagwarantuje przygotowanie powierzchni do kolejnych etapów naprawy. Natomiast kiedy uszkodzenia, tak jak w naszym przypadku, nie są aż tak duże, należy użyć odpowiednio dobranej szpachlówki poliestrowej, która wypełni nierówności i niedoskonałości powierzchni. Pamiętajmy, aby nie nakładać zbyt grubych warstw szpachlówki i jednocześnie prawidłowo stosować utwardzacz w ilości 2 do 3% w stosunku do użytej szpachlówki.
Po wyschnięciu szpachlówki obrabiamy i nadajemy szlifowanej powierzchni wymagany kształt. Pomocne w tym oprócz odpowiednio dobranego papieru ściernego będą klocki szlifierskie, które zagwarantują uzyskanie pożądanych kształtów. Nie zapomnijcie do szlifowania użyć pudru lub lakieru kontrolnego, który zapobiegnie jakimkolwiek niedoskonałościom w obrabianej powłoce i sprawi, że nie pominiemy żadnego wymagającego szlifowania miejsca. Kolejnym etapem jest aplikacja podkładu akrylowego, który wypełni jeszcze ewentualne niedoskonałości pozostałe w szpachlówce i zapewni przyczepność kolejnych warstw. Do wyboru mamy podkład w sprayu, który doskonale sprawdzi się w drobnych naprawach oraz podkład dwuskładnikowy, który zapewni nam najwyższą jakość naprawy. W naszym przypadku zdecydujemy się na podkład w sprayu, który nakładamy w dwóch, trzech warstwach, zachowując 5-10 minutowe odstępy pomiędzy każdą z nich. Następną czynnością jest zmatowienie podkładu, które możemy wykonać na sucho lub na mokro, używając papieru ściernego o gradacji od 800 do 1200. Po raz kolejny niezwykle przydatny będzie lakier lub puder kontrolny, dzięki któremu nie pominiemy przy szlifowaniu żadnego fragmentu naprawianego elementu. Puder wskaże nam niedoszlifowane miejsca i zapewni idealną powierzchnię pod lakier bazowy. Gdy mamy w ten sposób przygotowany element, należy go ponownie odmuchać i odtłuścić przy użyciu zmywacza silikonu lub zmywacza uniwersalnego w sprayu. Produktem, który również powinniśmy użyć, jest szmatka antystatyczna, która przed lakierowaniem usunie wszelkie pozostałe zabrudzenia, takie jak kurz, pył czy nawet włosy, które mogą później zepsuć cały efekt końcowy. Po przetarciu szmatką antystatyczną możemy przejść do nakładania lakieru bazowego. W naszym przypadku wykonamy to za pomocą sprayu do napełniania, który pozwoli nam na aplikację wcześniej dobranego lakieru. Produkt ten jest kompatybilny z większością dostępnych farb i lakierów. Ostatnim etapem jest aplikacja lakieru bezbarwnego. W naszej ofercie znajduje się lakier w sprayu, a także lakiery dwuskładnikowe, gwarantujące wysoki połysk oraz bardzo dobrą odporność na czynniki atmosferyczne. My zastosujemy lakier w sprayu, który aplikujemy w dwóch, trzech warstwach do momentu uzyskania oczekiwanego efektu, zachowując 5-10 minutowe odstępy między poszczególnymi warstwami. Po nałożeniu lakieru bezbarwnego, chcąc uzyskać najlepszy możliwy rezultat prac, zaleca się użycie rozcieńczalnika do cieniowania, który zapewni idealne i niewidoczne połączenie pomiędzy starą a nową warstwą, zapewniając lepszy efekt końcowy i łatwiejsze polerowanie powierzchni. Po wyschnięciu element jest odpowiednio zabezpieczony i gotowy do zamontowania.